Jeżeli idzie o Centralny Port Komunikacyjny, powiem krótko. Oczywiście 2027 to jest data, w którą chyba nie wierzą także pracownicy tego portu. Ja dziś opóźnienie na tej budowie oceniam na 3 lata. Prawdopodobnie ono będzie głębsze. Natomiast widzimy rzeczywiście, że powstaje za bardzo duże pieniądze, 2 razy takie, jak wychodziło to z analizy, port lotniczy w Radomiu i to jest większe zmartwienie nawet nie dla przedsiębiorstwa Porty Lotnicze, którego buduje, ale dla mieszkańców Radomia, dlatego że to oni będą musieli spłacić tę budowę. To jest już w tej chwili prawie miliard złotych. Kiedyś lotnisko, które było takim przedmiotem memów, żartów, po co w ogóle powstało, no strasznie się męczyło. Rzeczywiście były tam 3 linie lotnicze, które uruchamiały połączenia. Niektóre wytrzymały 2 miesiące, niektóre 12 miesięcy, ale mimo dopłat nic z tego Radomia nie wyszło. No i pytanie, dla kogo w tej chwili ten port lotniczy jest budowany. To z zamysłu ma być lotnisko, które odciąży Okęcie. Pomijam oczywiście temat, że dzisiaj ciężko odciążać lotniska, bo one są odciążone przez pandemię i chociaż w Polsce wydaje się, że ten powrót do latania będzie szybszy niż taka średnia w Unii Europejskiej, no to nie musimy się przekonywać, że przepustowość Okęcia w tej chwili ma spore, że tak powiem, luzy. W jaki sposób można zachęcić do latania z Radomia, gdzie nigdy rynku nie było? Nie wystarczy zbudować lotnisko. Trzeba oczywiście mieć zainteresowanych pasażerów i zainteresowane linie lotnicze. To, że jakieś jedno biuro podróży czy drugie podpisało list intencyjny, że chciałoby stamtąd wykonywać loty czarterowe, nic nie znaczy, bo piekło jest usiane listami intencyjnymi. Najwięksi przewoźnicy, dla których to lotnisko rzekomo jest budowane, czyli tani przewoźnicy. Więc Wizz Air, który jest na Okęciu, mówi, nie mam zamiaru się wynosić, bo rynek jest w Warszawie. Ryanair, no nie chcę powtarzać słów szefa Ryanaira o tym, jak ocenił tą inwestycję w skali w ogóle inwestycji w Polsce, ale też nie jest zainteresowany tym lotniskiem. Jedyna możliwość, o której się mówi, to jest administracyjny podział ruchu, czyli takie siłowe wrzucenie linii lotniczych z Okęcia. Nie jest ono możliwe do zrealizowania tak o, dlatego że to są przepisy bardzo rygorystyczne. Musimy te wszystkie zmiany uzyskać akceptację dla tych zmian w Brukseli. Udało się to raz w ciągu obowiązywania tych przepisów na znacznie lepszych warunkach, więc póki co oczywiście nie wykluczam, że będziemy mieć jakieś 40-50 tysięcy pasażerów takich pojedynczych lotów czarterowych, ale lotnisko budowane na 3 miliony, a też przypomnę, że straty przestajemy ponosić, kiedy na lotnisku jest odprawianych 1,5 miliona pasażerów. Widać cały czas, że jest to no niestety inwestycja nietrafiona, bezsensowna, tylko tak właściwie na zasadzie rywalizacji między państwowym przedsiębiorstwem a lotniskiem w Modlinie, które jest zarządzane przez władze samorządowe.